Czasem nam się to nie mieści w głowie, że wiele spośród problemów, trudności, których doświadczamy z dzieckiem ze spektrum, można rozwiązać w stosunkowo bardzo prosty sposób, który jednocześnie jest bardzo trudnym sposobem. A prosty mam na myśli zmianę naszego zachowania, myślenia, reagowania i czasem to jest trochę jak magia, <laughs> a już na pewno zawsze jest to dużym zaskoczeniem u rodziców, którzy przyjeżdżają na wizytę z myślą taką, by skonsultować zachowanie dziecka i co zrobić, czyli tak, co zrobić, by dane zachowanie było inne. Kiedyś jedna mama powiedziała, co zrobić, żeby naprawić <laughs> dziecko. I z taką generalnie myślą większość rodziców przyjeżdża, żeby naprawić dziecko. I co jest wielkim zaskoczeniem i czasami jest taką barierą nie do przejścia u rodziców, jest to, gdy zaczynamy mówić, że zmiana zawsze zaczyna się od rodziców. I my jako rodzice w ogóle tego nie przyjmujemy do głowy. I założę się, że każdy z Was jak słucha, to myśli sobie, no tak, tak, inni rodzice, tak, tak, oni muszą się zmienić, ale ja nie muszę się zmienić. <laughs> Nasze ego i nasze pułapki myślowe są po prostu niezwykłe. Dzisiaj miałam bardzo fajną konsultację, bo przynajmniej przez połowę czasu, jak nie więcej, rozmawiałam z rodzicami o tym, jak oni reagują na zachowanie syna, co robią, gdy ich dziecko wpada w histerię, co robią, gdy wpada w agresję, co robią, gdy ma trudne zachowania. I wiecie, to jest po prostu takie strasznie trudne do przyjęcia przez nas. Bardzo, bardzo trudne. No i ja oczywiście też naprawdę przez lata nie przyjmowałam do wiadomości, że moje dziecko jest moim odbiciem.